sto tysięcy przychodu z nieruchomości, plus jeszcze swój biznes, którego nie porzuciłeś. Jest ze mną dzisiaj Patryk, lat trzydzieści z Warszawy. Cześć Patryku.
Tak, cześć.
Pogłębię dzisiaj ten temat z specjalną dedykacją dla osób przedsiębiorczych, przedsiębiorców. Co można robić, jak można wykorzystać nieruchomości w obecnych czasach, jak można na tym zarabiać, jak można wykorzystać swoje mocne cechy. Tytułem wstępu, żebyśmy lepiej zrozumieli Twoją sytuację, fajnie by było, jakbyś powiedział właśnie, co prowadzisz, jakie to są biznesy, jak wygląda Twój biznes nieruchomościowy, tak w kilku punktach.
Zawodowo zajmuję trzema rzeczami. Pierwsza to jest klub sportowy, gdzie wraz z trenerami dzielimy się pasją i miłością do sportu wśród dzieci i młodzieży. Działamy od Warszawy do Grodziska Mazowieckiego. Ja jestem założycielem tego klubu, zrzeszam trenerów i uczymy później dzieci i młodzież, tak jak mówiłem przed chwilą. Mamy na tą chwilę ponad trzydzieści lokalizacji, w których prowadzimy zajęcia, ponad dwudziestu trenerów i łączymy łącznie, oko-, uczymy około tysiąc dzieci na bieżąco i dalej się rozwijamy, bo uważam, że tworzymy fajny klub z fajnymi wartościami, możemy przekazywać tą miłość. Sam jestem sportowcem, akrobatą, trenuję dwanaście lat tą dyscyplinę sportu i się, i się tym po prostu dzielimy. Kolejną rzeczą, którą robię, to są nieruchomości. Zainteresowałem się nimi dzięki Arnoldowi Schwarzeneggerowi, dlatego, bo on, moim największym marzeniem jest zostać aktorem, idę w tym kierunku, właśnie to jest trzecia rzecz, którą się zajmuję. I on powiedział, napisał w swojej biografii, którą czytałem dziewięć razy, że on został aktorem dzięki nieruchomościom, właśnie dzięki tej stabilności finansowej, dzięki przepływom miesięcznym, właśnie, że uzyskiwał z najmu, ze współpracy z inwestorami, czyli to, co ja dzisiaj robię. Mógł zostać aktorem, bo nie musiał się martwić o miesięczne wynagrodzenie, przeżycie, bo trzecia rzecz właśnie, którą się zajmuję, to jest aktorstwo i to jest niestety bardzo ciężka, jednocześnie wdzięczna i niewdzięczna branża. Wdzięczna, bo jest niesamowite jednak bycie na scenie i przenoszenie ludzi podczas występu w teatrze przez godzinę do innego świata jest świetnym uczuciem. Jak widzę, że ci ludzie, wywołuję u nich emocje, przenoszę ich do czasem dzieci, do świata bajki, wyobraźni, dorosłych, do jakichś przemyśleń. To jest świetne uczucie, ale patrząc na to od drugiej strony jest bardzo niewdzięczne, bo jest to niestabilna praca, ciężko z niej wyżyć, nie wiadomo, czy będą, będą wypłaty, czy nie będą, więc to jest takie bardziej dzisiaj hobbystyczne. Przyszłościowo chciałbym z tego żyć i zarabiać. Dzisiaj traktuję to hobbystycznie, a właśnie nieruchomości i klub sportowy dają mi no, bezpieczeństwo finansowe.
Myślę, że taka odezwa do ludzi, którzy, którzy mają poczucie, że w biznesie albo w ogóle w życiu muszą gdzieś ścinać rogi bądź godzić się na coś, czego nie chcą. Pamiętam, jak opowiadałeś o tym, że ty nie bierzesz ról, zresztą tak jak Arnold Schwarzenegger. On nie brał ról, które by nie były spójne z jego wizją, a jednak inne osoby, które żyją z aktorstwa, z twoich znajomych, muszą na pewne role się godzić.
Tak, muszą brać często udział w paradokumentach, w reklamach takich czy innych. No ja mam tą możliwość, że nie muszę tego robić.
Bo nie muszę zarobić na czynsz z aktorstwa i to jest bardzo duży komfort, który mam akurat w tej branży, więc jak biorę jakąś rolę, to raczej startuję do głównych i przeważnie jestem jako jedna z wiodących postaci. No i też mam dzięki temu, właśnie dzięki temu, że mam in, w innych miejscach zarabiam, to tam mogę się też poświęcić, zaangażować i jeżeli są próby w teatrze i trzeba siedzieć sześć dni w tygodniu po pięć sześć godzin, to ja tam jestem i wiem, że nic nie tracę, bo tu chcę się jak najbardziej zaangażować, nawet jak często to są darmowe próby, czy się dodatkowo spotykamy, to ja mam po prostu taką możliwość.
I też o tym mówię, bo znam osoby, które właśnie ten swój główny biznes robią typowo z miłości do jakiejś branży. Można było powiedzieć, że nawet ten biznes jest dla nich hobbystyczny, ale faktycznie stabilne zyski czerpią z nieruchomości. I trochę się śmieję, że teraz na TikTokach jest taki styl TikToków typu main character vibe, czyli masz taki vibe, taki cechy głównego bohatera. I faktycznie zobaczcie, że jeżeli, i to nie tylko się tyczy aktorstwa, jeżeli ja musiałbym brać każdą rolę, być w reklamach, w paradokumentach, to może się okaże, że dostałbym główną rolę gdzieś, tylko ja nie mam na nią czasu. Bo ja musiałem biec za tym pieniądzem, który muszę zarobić tego miesiąca i dlatego też ja na przykład patrzę na nieruchomości w tej perspektywie, że mam zabezpieczenie, mam to kieszonkowe, które na przykład wpada mi z mieszkań wynajmowanych, kiedyś jeszcze z podnajmowanych, zastrzyki gotówki mamy z obrotu nieruchomościami i to faktycznie pozwala zupełnie inne decyzje podejmować i ja dalej, to jeszcze jedno zdanie dorzucę, że kiedyś usłyszałem, że zarządzanie nieruchomościami własnymi to jest średnio między piętnaście a trzydzieści minut dziennie w skali całego roku. I mamy momenty, że przez tydzień nic się nie dzieje. W sensie zero minut, zero sekund zostało poświęcone na zarządzanie nieruchomościami. Wiadomo, sezony zawsze są bardziej dynamiczne, tam się więcej rzeczy dzieje, ale naprawdę to na przykład jakbym tak się zastanowił nad idealnym życiem, resetuję się i akceptuję pewne nudne, powtarzalne czynności w nieruchomościach, to wyobrażam sobie, że biorę kilkanaście, kilkadziesiąt mieszkań w zarządzanie, mam wtedy boom w sezonie typu sierpień, wrzesień, październik, a resztę dziewięć miesięcy w życiu mam wolne i robię co chcę, nie?
Bo nieruchomości są takim, nie wiem, czy to zabrzmi jako dobra reklama dla nieruchomości, ale nudnym, spokojnym, przewidywalnym biznesem, w którym mało co się dzieje. Jeżeli to się dobrze ułoży, ustrukturyzuje, zweryfikuje najemców, to ten biznes jest bardzo przewidywalny, nie ma dużych zachwiań. Tak jak ja jeszcze działam w Warszawie, w dużym mieście i rozpoczynałem w czasach pandemii, czyli wszędzie krach na najem, a w Warszawie ja akurat dwa mieszkania kupiłem wtedy i to działało, bo to była Warszawa, to było duże miasto i zawsze tutaj przyciąga ludzi, więc to jest taki właśnie biznes, który jest przewidywalny po prostu i daje taki comiesięczny zastrzyk gotówki. Dzisiaj to fajnie wygląda, bo już mam współpracę z, z wieloma inwestorami, kilka podnajmów, kilka zarządzań, swoją nieruchomość, zaraz kupujemy kolejną, następną dla nas nieruchomość, więc dzisiaj to wygląda fajnie, ale pamiętam, jak były początki, to nie było tak łatwo, bo jednak tych ilość oglądanych nieruchomości, ilość, ilość telefonów, ta, ten początkowy etap pracy i tam taka praca domową, którą było trzeba odrobić, było tego bardzo dużo.
Nawet pamiętam taką sytuację, to ty, mi, ty mnie kiedyś zapytałeś, ile musiałem wykonać telefonów, żeby zrobić pierwszy podnajem. I ja po takiej krótkiej analizie stwierdziłem, że to było około, myślę, że tysiąca telefonów, żeby zrobić pierwszy podnajem, ale żeby zrobić drugi podnajem, to był tysiąc pierwszy telefon. Trzeci podnajem to był tysiąc drugi telefon, więc już każdy kolejny podnajem był prostszy. Tylko ta taka droga na początku, to taki efekt kuli śnieżnej tutaj działa, czyli się powoli rozpędza, powoli rozpędza, ale jak już zaczyna działać, poznaje się w cechy, w czym, w czym jest się dobrym, a ostatnio jak jeszcze zrobiłem Gallupa i zobaczyłem, w czym jestem po prostu dobry i co mi naturalnie przychodzi, to zacząłem się w tym rozwijać, a resztę rzeczy delegować, to zaczęło to działać jeszcze fajniej. Jak jeszcze, tak jak dzisiaj już mam w klubie sportowym tam dwudziestoparoosobowy team, kilkuosobowe biuro, w nieruchomościach mamy tak trzy osoby na stałe, w którym, z którymi działamy i się dzielimy, kto w czym jest dobry, to to wygląda też fajnie, no bo tak się naturalnie dobraliśmy, kto w czym jest dobry i te osoby się w danych rzeczach realizują.
Mhm.
Więc dzisiaj też jest prościej to po prostu dla mnie zrobić, no bo już mam też fajnych ludzi wokół siebie. No i taką pewność, o którym też, też, też ostatnio mówiłeś, że jeżeli czegoś jesteśmy pewni, to nam jest łatwiej, ale ta pewność się robi z tego, że to się kilka razy zrobiło. Dzisiaj się nie boję zarezerwować mieszkania, jak widzę, że jest mieszkanie, które ma fajny potencjał, które chciałbym dla siebie kupić, ale jeszcze nie mam na to zasobów, ale wiem, że inwestor kupi, więc jeżeli mam taki produkt, to ja w niego tak wierzę, że ja nie mam później problemu ze sprzedażą, bo ja sam najchętniej bym kupował takie nieruchomości dla siebie.
Mhm. Za chwilę dopytam, bo powiedziałeś, że w pandemii kupiłeś dwa mieszkania. Chcę, żebyśmy dzisiaj też podrążyli ten element działania, skąd na to wszystko wziąć pieniądze, no bo to mnie też interesuje, być może widzów. Sprostuję jedną rzecz, powiedziałeś, że zrobiłeś Gallupa, chodzi o test Gallupa, tak. Żeby sprawdzić sobie, jakie mamy silne i słabe strony, talenty tak zwane w Gallupie. A więc jeżeli chcecie, ja też sobie Gallupa robiłem i myślę, że to jest całkiem fajna rzecz do rozpracowania, chociaż wczoraj mieliśmy długą dyskusję o tym, czy część Twoich talentów nie wynika z deficytów z dzieciństwa, bo może tak być, niektórzy mają opiekuna na pierwszym miejscu, a często opiekuna na pierwszym miejscu mają osoby, które musiały w dzieciństwie się wykazać, że opiekują się wszystkim innym, żeby zasłużyć na miłość, więc to już jest drugie dno, bez sensu w to wchodzić. Ale chciałbym też zapytać o Twoje mocne cechy, bo każdy z nas ma jakieś naturalnie mocne predyspozycje, talenty, cechy, coś, co wykorzystał, wykorzystuje. I chciałbym zapytać, jeżeli nas ogląda jakiś przedsiębiorca, który ma podobne cechy do Ciebie, to co Ci mocno pomogło w nieruchomościach i jakie tipy dałbyś takiej osobie? Co to było?
To ja z takich mocnych cech, których uważam, że moją mocną jest cechą, to jest sprzedaż, ale uważam, że sprzedajemy siebie na każdym kroku, no bo sprzedaż nieruchomości to nie jest tylko wystawienie ogłoszenia i pokazanie tego, czy już rozmowa, tylko wtedy się sprzedaje cały czas. Tak jak ja należę do osób, gdzie Wydaje mi się, że wszyscy moi znajomi wiedzą, czym ja się zajmuję, że działam w nieruchomościach, że jestem aktorem, e, że prowadzę klub sportowy, ale ja to cały czas na każdym kroku powtarzam, więc ja cały czas, można powiedzieć, że siebie sprzedaję. Mówię o tym, czym się zajmuję, że współpracuję z inwestorami i często właśnie później z rozmów mówię, a bo ja współpracuję z inwestorami, szykuję dla nich nieruchomości, oni są w pełni pasywni, my się zajmujemy całym procesem od początku do końca, to to uważam, że jest sprzedaż, takie mówienie cały czas wszędzie, czym się zajmujemy, może nie aż tak z narzucaniem się, ale tak, żeby każdy wiedział, czym się zajmujemy, bo nigdy nie wiemy, kto, kiedy się z kim połączymy, więc taka umiejętność sprzedaży przede wszystkim siebie, czy tak jak robię nawet zajęcia i robię pokazy, to też jest w sumie forma sprzedaży, mm, dlatego, bo ja zajawiam innych tą pasją, czy tak jak byliśmy na, w zeszłym roku na tutaj zjeździe, na wakacjach nieruchomościowych, pokazałem, czym jest akrobatyka, zrobiliśmy podstawy akrobatyki. Ja sprzedałem wśród dorosłych ludzi akrobatykę, że oni się tak tym zajawili, że sami się zapisali na zajęcia i ja się czuję z tego tak zadowolony, że nagle przyjeżdżamy i osoby, które pierwszy raz w zeszłym roku spróbowały trenowania, teraz sami mnie uczą elementów, bo się zapisali na zajęcia z akrojogi, więc to jest taka ciągła umiejętność sprzedaży tego, czym się zajmujemy.
Potwierdzam, była taka historia, może, może prawdziwa nawet, jeżeli nie, to myślę, że warta opowiedzenia. Henry Ford, kiedy promowali kolejny model samochodu, przechodząc koło biura szefa marketingu, widział jedną konkretną reklamę, którą przygotowują całą kampanię. No i tak chodził codziennie, ją widział i po trzech miesiącach wchodzi do tego szefa marketingu i mówi, że już jestem tak zmęczony tą kampanią, że może byśmy ją zmienili. A on tak patrzy i mówi, my ją dopiero wciąż przygotowujemy, my nawet nie wystartowaliśmy. Więc my mamy takie poczucie, że już wszyscy dokładnie wiedzą, co my mamy, wszyscy wiedzą, czym się zajmujemy, co my mamy, co możemy dla kogoś zrobić, a prawda jest taka, że większość ludzi nie ma zielonego pojęcia, co robisz. Zresztą zastanówcie się tak, nie wiem, na przykład po rodzinie. Czy dokładnie wiecie, co w twojej rodzinie każdy robi? Kuzyn, kuzynka, ciocia, wujek. Czy naprawdę wiecie? Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach ledwo co wiemy, co my sami <laughs> robimy. Dobra, czyli mamy ten element takiego naturalnego mówienia o dobrych rzeczach i o tym, czym się zajmujemy i tutaj ja się podpisuję, ja tego nigdy nie robiłem. Miałem taki wewnętrzny kompleks, że po co ja się będę chwalił, po co ja będę o tym mówił i to nie ma zupełnie nic wspólnego, ja musiałem sobie złamać to przekonanie.
To jest takie trochę fake it till you make it.
Jasne, ale znam wiele osób, które naprawdę mogą się czymś pochwalić, ale mają wieczne poczucie, że nie mogą się tym pochwalić, bo one nie są jeszcze wystarczająco dobre, bo one nie zdobyły jeszcze złotego medalu na olimpiadzie i nie są noblistami, więc nie mogą się chwalić, a jednocześnie żyjemy w takim świecie social mediów, gdzie osoby, gdzie ja dokładnie wiem, że one nie mają się czym chwalić i one, ich życie po prostu nie jest takie jak na social mediach, to one się chwalą i mówią, że mają coś najlepszego, największego, że ich życie jest najlepsze, a ty tak naprawdę wiesz, że to jest takie no, Nieprawdziwe, nie? No i, i to jest to, że mamy ludzi, którzy mogliby się czymś pochwalić, się wstydzą, i ludzi, którzy nie mają się czym chwalić, a chwalą się w pełni.
Znaczy, ja uważam, że ważna jest spójność, no bo jeżeli to, co mówimy, nie będzie się pokrywało z naszymi wynikami, no to prędzej czy później się spalimy, a uważam, że jednak gra w nieruchomości, bo można to nazwać grą, jest długoterminowa. Tutaj jednak ważne jest zaufanie, nazwisko, to, że coś dowozimy, że później wchodzą systemy poleceń, takie nieoficjalne, czyli z kimś dobrze mi się współpracuje, czego, to go polecam. Byłem na waszym szkoleniu, które jest super i dziesiątka moich znajomych przyszła, bo sami chcieli działać. Powiedziałem, słuchajcie, no droga na skróty jest u Filipa, idźcie po prostu na szkolenie, on wam powie dużo więcej niż ja, bo on ma to wszystko skumulowane i tak dalej, więc to jest taki naturalny system poleceń, który wychodzi i uważam, że to jest ważne właśnie, żeby być spójnym w tym, co się pokazuje i w tym, co się po prostu robi.
No właśnie, a czemu się zdecydowałeś, żeby przyjść do nas na szkolenie? Czemu nie robiłeś tego samemu? Czemu nie popełniłeś swoich błędów?
Znaczy popełniłem swoje błędy i robiłem to sam, bo już mieliśmy trzy nieruchomości w sumie kupione, na pożyczonych pieniądzach skąd się dało, bo i od banku, i od znajomych, i pozastawiane samochody i tak dalej, więc tak jak pamiętam, że czytałem książkę Briana Tracy'ego, bo się zawsze interesowałem rozwojem, ale zawsze szkoda było mi pieniędzy, mówię, po co płacić za wiedzę i nie chciałem. I czytałem książkę właśnie Briana Tracy'ego i on powiedział, że wchodząc w daną branżę trzeba jak najwięcej się na niej uczyć, wertować, dowiadywać, rozmawiać z ludźmi, wiedza płatna, bezpłatna, żeby jak najmocniej wchodzić w daną rzecz. I mówię, tak sobie przeliczyłem, że łącznie mam mamy wspólnie z żoną zainwestowane około miliona w nieruchomości, a na edukację w tym kierunku wydaliśmy w granicach dwieście pięćdziesiąt złotych i to było wszystko. I mówimy, ej, no może pójdźmy na jakieś szkolenie, dowiedzmy się po prostu, zdobądźmy wiedzę, jak to trzeba robić, bo już miałem jedną nieruchomość, którą podzieliłem, wynajmowałem, ona zaczęła działać, na drugą brałem kredyt z kolegą, bo mi zdolności brakowało i w tym momencie może dowiemy się czegoś wartościowego, żeby się czegoś nauczyć. I yy, było kilka po prostu, jakby jest kilka wiodących osób w Polsce, którzy uczą o nieruchomościach, ale od was czułem taki największy vibe. Byłem na tym szkoleniu takim sobotnim, na które można przyjść, z tobą rozmawiałem, miałem pytania, ty odpisywałeś, miałem taki, o kurde, prelegent mi odpisuje. I więc to było takie bardzo namacalne, naturalne i atmosfera, którą budowaliście wokół siebie, co mówiliście też o społeczności, którą tworzycie, które, której dzisiaj jestem częścią. Tak najbardziej mi to przemówiło, dla, dlatego akurat wybrałem was i jestem z tego zadowolony. A pamiętam też, jak do, miałem dostęp do Masterminda i tam był taki dziesięć rzeczy, których należy unikać podczas remontu i tam nie bierz nikogo z rodziny. I jeszcze kilka po prostu było punktów, których nie wolno robić przy pierwszym remoncie. Ja na to patrzę, lista dziesięciu, a ja dziewięć zrobiłem. Mówię, mm, to gdybym o tą listę, tą checklistę, czego nie robić, dostał przed szkoleniem, to to szkolenie by mi się kilkukrotnie zwróciło, bo to były błędy, dlaczego remont trwał nie dwa miesiące, a dziewięć miesięcy. To same czynsze, które były trzeba zapłacić w tym czasie. Nie widziałem też tych kosztów alternatywnych, które się pojawiało. A dzisiaj to jest taka trochę droga na skróty edukowanie się w danej branży. I uważam, że niezależnie jaka to jest branża, warto poświęcić czas na edukację w danej branży, żeby wiedzieć, czym chcę się zajmować, czym się nie chcę zajmować, czy to w ogóle będzie dla mnie, bo po co poświęcić dwa lata na coś, co można dowiedzieć się w tydzień, czy dwa tygodnie, czy dostać takie proste tipy, na przykład podnajmy to było coś, o czym ja nigdy nie myślałem. Mówię, dla mnie to było takie trochę naciąganie właścicieli, że jak to ja będę robił biznes na czyjejś nieruchomości, ale właśnie w materiałach na Mastermindzie było o podnajmach i jak zadzwoniłem na któryś dom, który myślałem, że właścicieli namówię na sprzedaż, my zrobiliśmy z tego podnajem, z którego wyszła bardzo fajna współpraca i później jeszcze kilka kolejnych podnajmów z tego wyszło.
Mhm.
Właśnie dzięki takiej wiedzy, bo sam bym nie pomyślał o tym, że można podnająć i że to jest korzystne dla właściciela. Bo jak jest właściciel, który posiada wiele nieruchomości, posiada dużo kapitału, to dla niego maksymalizacja zysków nie jest najważniejsza, tylko taki święty spokój, to, że ktoś o to zadba od początku do końca, że jak będzie jakaś awaria, to to naprawi, czyli ja rozwiążę inne jego problemy. On, taka osoba rozwiąże mój problem w postaci kapitału, bo kupić dzisiaj dom w Warszawie to jest dwa miliony w górę, a jak już taka osoba ma, to dla niej jest ważne, żeby ktoś zadbał o ten dom, żeby była trawa skoszona, żeby byli sąsiedzi zadowoleni, żeby też dalej kolejne osoby tam mieszkały, żeby wszystko było dopilnowane, bo oni się nie chcą po prostu tym zajmować. Skoro oni się znają na innych rzeczach i się dorobili na swoich biznesach pieniądze, no to dla nich nieruchomości mają być czymś jak najbardziej pasywnym i nie liczą też na maksymalizację zysków.
No właśnie, wspomniałeś o tej weekendowej konferencji, więc faktycznie w sobotę organizujemy taką konferencję FLIPY dwa zero ONLINE. Jest to cały merytoryczny dzień z poziomu Twojego komputera, gdzie ja i mój wspólnik pokazujemy schematy działania na rynku nieruchomości. Jest to dla moich widzów absolutnie bezpłatne za zero złotych. Wejdź sobie w link poniżej, odbierz swój bezpłatny bilet. A my tutaj wrócimy, bo chciałem dopytać właśnie o ceny i o zakupy, bo myślę, że to jest takie najbardziej przerażające dla wielu osób, nawet doświadczonych przedsiębiorców, którzy mają jakąś tam kasę, że mam wyłożyć kupę kasy na zakup nieruchomości. I głównym kryterium, ja też taki byłem, też na to patrzyłem, wydawała się zawsze cena. Że cena nieruchomości jest najważniejsza. Czy masz nieruchomości, których mimo dobrej ceny nie kupiłeś?
Tak? Bo dla mnie cena nie jest najważniejszą rzeczą, dlatego, bo ja szykuję nieruchomości pod wynajem, więc coś, co jest taniej, nie zawsze ma fajne, ciekawe układy, nie będzie dało się dobrze tego wynająć, no bo jednak ja robię, dzisiaj robię gotowce inwestycyjne dla inwestorów, więc dla mnie najważniejszą rzeczą jest to, żeby tą nieruchomość można było fajnie odświeżyć, przygotować i dobrze wynająć. Więc ja nawet nie, Ja nie robię tak, że jak wpada ogłoszenie, to ja za piętnaście minut muszę być na to, na tym mieszkaniu, bo to nie jest model, w którym ja działam. Ja potrafię kupić mieszkanie, które jest dziewięć miesięcy na rynku, czwarta agencja na nim po prostu siedzi i właściciel też musi trochę dojrzeć do ceny, bo musi być realna, ale jestem w stanie nawet kupić troszeczkę droższe mieszkanie niż ceny rynkowe, jeżeli ma potencjał, bo mhm. dla mnie nie każde mieszkanie po prostu będzie miało potencjał na ciekawy wynajem, bo czasem są przestrzelone metry albo rzeczy, które, za które najemca później nie zapłaci.
Gotowiec inwestycyjny to jest mieszkanie, które przygotowujemy, wybieramy je typowo pod wynajem, żeby dało dobrze zarobić, a następnie nie kupuje tego zwykły Kowalski, chociaż Kowalski też może kupić, a bardziej Kowarski, czyli inwestor, który chce z takiego mieszkania zarabiać. I gotowce inwestycyjne to tak w zasadzie są flipy, tylko zupełnie różnią się klientem. I to chyba jest najważniejsza różnica, bo to mieszkanie nie ma się podobać rodzince, tylko ma być dostosowane do osób, które będą tam później to najmowały. I różnica wynika głównie z tego, że często najemca będzie tam na rok, dwa, trzy, że on nie zapłaci za zbędne metry, widok nie jest aż tak istotny z okna, czasem balkon, jesteśmy w stanie kupić mieszkanie bez balkonu, jeżeli jest dużo tańsze, bo na przykład ten balkon nie będzie kluczowy. Wiadomo, jak kupuję dla siebie, to chciałbym ten balkon mieć, jak miałbym tam być studentem, który i tak większość czasu studiuje, to ten balkon nie będzie kluczowy. Strony świata mogą nie być super kluczowe, a liczy się na przykład w pierwszej kolejności lokalizacja, czyli żebyśmy byli bardzo blisko uczelni, blisko biurowców, w centrum tego życia studenckiego. I tak jak ja na przykład większość mieszkań mam w ścisłym centrum Katowic, przy głównej albo zaraz obok głównej ulicy imprezowej, bez miejsc parkingowych, to ja bym tam nie mógł mieszkać. Ale jakbym był studentem czy młodą osobą pracującą, to bym marzył o takim mieszkaniu. Masz podobne podejście?
Jak najbardziej. I tak samo na, wy, na wynajem czwarte piętro bez windy nie przeszkadza, bo jak jest młoda osoba, mhm. która tam mieszka, to skakać na czwarte piętro dla niej nie ma problemu. A jeżeli to byłaby rodzina, która musi wejść z wózkiem, z zakupami i tak dalej, to już się robi problematyczne. Więc to właśnie są takie potencjały nieruchomości, które, których trzeba na to patrzeć, no i ta lokalizacja. Tak? I w innym miejscu chce mieszkać rodzina, a w innym osoba, która pracuje. Dla niej bardzo ważna jest komunikacja miejska. Rodzina najczęściej już ma samochód i się samochodem porusza.
I oczywiście, że ta komunikacja miejska ma na przykład taki twist, że dokąd tramwaj bądź autobus jedzie, jak daleko i jak długo jemu to zajmuje, bo czasem są takie kiepskie miejsca, że niby mamy tramwaj pod domem, ale nie w tą stronę, którą byśmy chcieli, żeby jechał, ale to już są subtelne różnice. Powiedz może trochę o współpracy z inwestorami, bo tak jak cena i zakup nieruchomości były dla mnie dużym wyzwaniem, to największym wyzwaniem było zrozumienie, że ja w sumie nie muszę mieć do końca wszystkich pieniędzy, żeby kupić nieruchomość. Ja oczywiście wierzyłem w kredyty hipoteczne, więc ja bardziej ufałem bankom, że one mi coś sfinansują i z tego korzystałem, ale na samą myśl, że miałbym współpracować z jakimś inwestorem, który mi to zasponsoruje albo który na przykład od razu kupi mieszkanie, które ja później dla niego wyremontuję, później będę się nim zajmował, Graniczyło dla mnie z poziomem abstrakcji, że to jest nierealne.
Dla mnie też. <laughs> Dla mnie też, bo to było to samo, że ja w początkowym zamyśle miałem tak, że będę brał kredyt hipoteczny na mieszkanie, z najmu będę je spłacał, z górki będę żył i tak co roku będę powielał, bo będzie mi się sumowało. I się okazało, że tak się nie da, że to tak teoretycznie wygląda, w praktyce jest trochę inaczej. No i właśnie była sytuacja ostatnio, że nam stop, bardzo stopy, skoczyły stopy procentowe do góry i nam się nagle przestało spinać mieszkanie, że starczało nam na ratę kredytu i nam prawie nic nie zostawało, a to było jeszcze mieszkanie, które kupiliśmy na kredyt hipoteczny z kolegą, bo on miał umowę o pracę, a ja miałem działalność gospodarczą, więc mi nie starczyło. I nam zostawało z tego mieszkania tak mało, że mówimy, kurde, no jakby fajnie, że mamy to mieszkanie, ale co z tego, skoro my na co miesiąc z tego przestaliśmy zarabiać, bo nam rata skoczyła z tysiąc dziewięćset na cztery i pół tysiąca, więc była przepaść. No i w tym momencie właśnie usłyszałem o modelu gotowców inwestycyjnych, że może przyjść osoba, inwestor, który kupi to za gotówkę i będzie chciał być w tym pasywny, czyli on po prostu kupi to mieszkanie, ja będę dalej zarządzał najmem i wszyscy będą zadowoleni. I mówię, jakim cudem? Wykonałem kilka telefonów tu do agenta, tam do znajomego i on powiedział mi, mam kogoś, kto właśnie szuka mieszkania na wynajem. Jakie masz? Mówię, takie, w tej lokalizacji, w tej cenie, taki generuje przychód. I inwestor mówi, biorę. I ja miałem takie, sprzedałem za tanio. Od razu się pojawiło, bo to była tak prosta sprzedaż, jak zrozumiałem ten model, jak to może działać, że to mieszkanie się od razu sprzedało. Ja do dzisiaj tym mieszkaniem zarządzam. Inwestor jest bardzo zadowolony. Inwestor ma jeszcze dodatkowy plus na wzroście wartości w czasie, więc jest, inwestor jest tutaj najbardziej zarobiony z nas wszystkich. I to zaczęło działać, więc później była, później kolejne mieszkanie zrobiłem bardzo podobnie, które miałem w podnajmie, które odświeżyłem, wyremontowałem właśnie, żeby było na wynajem, żeby generowało zysk. I właśnie z inwestorem rozmawiam, mówię, słuchaj, może chciałbyś sprzedać to mieszkanie? Nie, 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 bo mi się tak opłaca, bo tam sobie zarabiam parę złotych, jest okej. A za ile by się dało sprzedać? Mówię, za tyle. Dobra. <laughs> Więc sprzedaliśmy mieszkanie dla kolejnego inwestora, który miał po prostu nadwyżkę kapitałową, który chciał to ulokować. Wtedy jeszcze przyjechał obejrzeć to mieszkanie i je zobaczyć. Więc to jakby tak początkowo sam w to nie wierzyłem, ale jak sprzedałem pierwsze mieszkanie, drugie mieszkanie, to nagle zaczęło to po prostu działać. I dzisiaj jest tak, że jak ostatnio właśnie kupiłem mieszkanie z myślą, że wezmę je dla siebie, ale niestety nie dostałem kredytu hipotecznego, to mówię, no to, to się odezwę do inwestora. Napisałem mu, cześć, mam takie mieszkanie, takie będą zyski, takie będą podziały, bierzesz? Biorę. I się spotkaliśmy u notariusza. I to, to wygląda dzisiaj, jakby to było bardzo proste, bo mając już ten, tą wiarę w to, że to po prostu działa i to, że wcześniej już wykonywałem tą sprzedaż wielokrotnie, bo wiel- i na social mediach się chwalę i rozmawiam z ludźmi i mówię, że że się tym po prostu zajmuję, to ktoś mnie polecił, bo mówię, cześć, bo mój znajomy szuka nieruchomości na wynajem. Masz coś? Ja mówię, no mam. No i, i tak się po prostu to zaczęło. Więc dzisiaj jest to dla mnie prostsze pod tym względem. Nie mam też problemu kapitałowego pod tym względem, żeby kupić mieszkanie w Warszawie, to jest prawie milion złotych, więc kupując go z inwestorem, który później będzie docelowo właścicielem i ja będę mu zarządzał tym mieszkaniem, to też upraszcza mi tą drogę kapitału, dlatego, bo to inwestor kupuje na siebie, więc on finansuje całą nieruchomość, on finansuje cały remont, no i też moją prowizję mi płaci za przygotowanie tego wszystkiego, więc jest inwestor, który dzięki temu modelowi on kupuje taniej, bo jest, ja jestem w stanie po prostu sprzedać taniej, bo sam nie muszę organizować kapitału i całej reszty. I tutaj w ramach takiego wymiennego zaufania yy, po prostu robimy transakcję, z, którego, z której trzy strony są zadowolone, bo ja jestem zadowolony, inwestor jest zadowolony i najemcy, którzy później tam mieszkają, też są zadowoleni.
Mhm. A czy jakbyś nie osiągnął tego, co osiągnąłeś teraz i miałbyś zacząć jeszcze raz w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, to podjąłbyś tę decyzję jeszcze raz?
Tak.
Tak cały czas chwalisz to chwalenie się w social mediach. Zarobiło ci to coś?
Tak. <laughs> Raczej chwalenie się. Znaczy ja nie robię tego, żeby się chwalić, tylko raczej właśnie po to, żeby informować, czym się zajmuję, że na przykład cześć, jestem na nieruchomości, robię to i to, więc nawet nie ma chwalenia się, tylko raczej mówienie o tym, czym się zajmuję. Jak jestem u notariusza, to wrzucam fotkę, że cześć, właśnie sprzedanie mieszkania dla inwestora, więc to raczej takie bieżące informowanie o tym, co się dzieje, więc nawet nie nazwam tego chwaleniem się, tylko po prostu mówieniem tym, co się u mnie dzieje.
Mhm.
Ale to miałem taką sytuację, jak jeszcze miałem takie obiekty, czy coś wrzucać, czy nie wrzucać, jak to ma wyglądać, to wrzuciłem post na Instagrama mieszkania przed i po i dopisałem jakąś taką rymowankę, nie każdy o tym wie, nieruchomościami zajmuje się. I odezwał się do mnie znajomy, który mówi, że cześć, kupiłem mieszkanie, nie mam pomysłu, co z nim zrobić, kupiłem go z najemcami, po roku mi się wyprowadzili. Ja mówię, no dobra, spotkajmy się, to ci powiem. Powiedziałem mu kilka możliwości, jak to można zrobić, jak to można podzielić i tak dalej, i tak dalej. I on tak posłuchał, posłuchał, mówi, wiesz co, no ja nie mam na to czasu, ja kupiłem mieszkanie z najemcami i tyle. I jego to nie chciał się nawet w to angażować. Więc ja mówię, no dobra, to ja mogę za ciebie wziąć remont, mogę to przeprowadzić i możemy to sprzedać dla po prostu inwestora i na tym zarobić. I mówi, a jak, jak się tym zajmiesz? Mówię, od początku do końca, daj mi klucze, piszemy umowę i tyle. I ciebie nic nie interesuje. I to tak faktycznie wyglądało, że on po prostu kupił mieszkanie, z którym nie wiedział, co zrobić. Zobacz, przypomniało mu się dzięki temu postowi na Instagramie, że, że ja się zajmuję nieruchomościami, odezwał i long story short jest takie, że na tej transakcji zarobiliśmy sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Gdzie ja nie wykładałem kapitału, ja nie szukałem nieruchomości, to nawet była nieruchomość, którą ja bym znalazł na rynku i bym jej nie obejrzał, bo bym stwierdził, że jest za droga z metra, że nie ma potencjału i w ogóle, a przez to, że on, znaczy dzięki temu, że on nie wiedział tego, to on to kupił i okazało się, że mieszkanie ma niesamowity potencjał Że jest świetne na podziały, bo ma kilka pionów, kilka kominów wentylacyjnych, więc było idealnym mieszkaniem na podział, więc wykręciliśmy z tego bardzo duży potencjał, który dla docelowego inwestora pasywnego może fajnie zarabiać. No i wspólnie zarobiliśmy na tym naprawdę fajne pieniądze z jednego postu, pierwszego posta, który wrzuciłem na Instagramie.
Nierealne.
Jakby każdy tak zarabiał, to tylko wrzucał posty na Insta, więc to powiedzmy dzisiaj też robię sprzedaż i żeby nie wstydzić się po prostu tego, to czym się zajmujemy, żeby zdjąć sobie takie łatki, które mamy w naszej głowie, w szczególności w polskiej mentalności, że czegoś nie wypada, że coś nie wolno, że to jest chwalenie się, że to jest, ale ktoś musi mieć tupet, żeby takie rzeczy mówić. Nie, to jest po prostu raczej wymiana doświadczeń, żeby być otwartym na, na świat, na ludzi, na rozmowy, żeby o, może nie oglądać telewizji, bo tam jest trochę inny, inny wymiar rzeczywistości niż jest prawdziwy świat, więc raczej bycie otwartym na świat, ciekawym drugiego człowieka i takie wzajemne wymienianie się, no bo ja nawet dzisiaj, przez to, że ja chcę robić wszystko dobrze, ja działam, uważam, bardzo powolnie w tych nieruchomościach, bo robię powiedzmy nieruchomość za nieruchomością, później za kolejną, nie robię rzeczy równolegle. Ja nawet mam tak, że kilka ciekawych potencjałów, które były, że wiedziałem, że są tu i teraz dostępne, bo się do mnie odezwali właściciele, że coś mają, żeby chcieli ze mną zrobić. Ja mówię, ja nie jestem w stanie, bo mam ten temat, mógłbym się tym zająć za trzy do sześciu miesięcy, nie chcę robić równolegle. Ja to oddałem koledze. Po prostu. Mówię, cześć, bo wiem, że się zajmujesz, chcesz ten temat nieruchomości? Mówi, okej, więc to jest też takie czasem przekazywanie sobie kontaktów. Tak jak mi ktoś podał kontakt do inwestora, mówi, cześć, inwestor szuka nieruchomości, masz coś? Mam. No to kolega wiedziałem, że szuka jakiejś nieruchomości, to ja mu poleciłem temat fajnego, fajnej nieruchomości na potencjał, którą musiał odświeżyć. Dzisiaj możemy wynajmować, jest w świetnej lokalizacji, blisko kolejki, więc yy, uważam, że przekazałem mu bardzo fajny temat, po prostu, który jeszcze poszedł spod lady. Więc bycie takim otwartym na rozmowę. Ale gdyby on mi kiedyś nie powiedział przy rozmowie, że on czegoś poszukuje, to ja bym też o nim nie pamiętał. A że sam mi się po prostu przypomniał, cześć, jakbyś miał jakieś nieruchomości, których nie będziesz w stanie obrobić, to mi daj. To ja mu przekazałem to po prostu, by tak czysto po prostu po przyjacielsku. Bo to tak czasem po prostu działa, że jak o, o, będę o kimś pamiętał, ktoś później będzie pamiętał o mnie i to jest takie wzajemna, wzajemna wymiana i dzięki temu wszystkim nam jest lepiej.
Sporo sensu. Słuchajcie, przypominam, link poniżej, macie bilet do odbioru. Do zobaczenia na konferencji. Tobie, Patryk, dziękuję za kolejną inspirującą rozmowę.
Dzięki.
Cześć.